Cześć, witam Was po dłuższej przerwie od publikacji filmów na tym kanale. I już dzisiaj oficjalnie zakończam nagrywanie i publikowanie filmów tutaj związanych z hulajnogą wyczynową. Od dnia dzisiejszego będą się pojawiać tutaj filmy związane z wycieczkami różnymi, podróżowaniem i generalnie taką tematyką. Jako pierwszą i dość kondycyjnie wymagającą wycieczkę wybrałem sobie przejście pięćdziesięciu ośmiu kilometrów przez Karkonosze i Góry Izerskie, począwszy od najwyższego ich szczytu, Śnieżki, aż do Stogu Izerskiego, znajdującego się właśnie w Górach Izerskich. A więc bez zbędnego przedłużania przenosimy się do Karpacza, czyli miejsca, w którym rozpocznie się moja wyprawa. Godzina druga czterdzieści dziewięć. Zaczynam trasę. Zaczynam od podejścia na Śnieżkę. Jeszcze ciemno, w sumie nic nie widać. Już chwilę idę. Droga w miarę przyjemna. Celem jest dojście na wschód słońca na Śnieżkę na początku. Wschód słońca ma być o godzinie czwartej czterdzieści, więc najprawdopodobniej się wyrobię. Chciałem iść czarnym szlakiem, ale ciemno było. Dopiero po dwudziestu minutach chyba się kapnąłem, że idę czerwonym. Ale dobra, tym też dojdę. To jest trochę dłuższe. Początkowo chciałem wrócić na czarny szlak, czyli ten, który miałem iść od początku. Ale stwierdziłem, że już na tyle daleko za-, zaszłem, że pójdę czerwonym. Dolina Łomniczki, Dąb Śląski, godzina. Już kawałek przeszedłem, tam widać Karpacz, mój punkt startowy. I teraz pod górę. Wodospadzik. Opuszczam las. Wchodzę w kosówki. Myślę, że jeszcze jakieś pół godzinki. Myślę, że jeszcze jakieś pół godzinki będę przy domu śląskim. A stamtąd już w miarę łatwo. Chwila przerwy. Jestem dość we mgle, wydaje mi się. Tam na dole idzie jeszcze dwóch turystów.
I powoli chyba docieramy już do schroniska. A stamtąd myślę pół godzinki i na szczycie. Docieram do schroniska. Udało się. Godzina trzecia pięćdziesiąt sześć. Totalna mgła, nic nie widać, ale wydaje się, że chmury idą do góry. Więc chyba się nawet tu nie zatrzymuję i cisnę od razu na Śnieżkę. Jest równo czwarta. Zaczynam podejście na Śnieżkę. Podejście pod Śnieżkę. Tu zdecydowanie więcej ludzi niż wcześniej. Docieram na szczyt. Już powoli, ale mega dużo chmur. Wieje wiatr, więc raczej na wschód słońca nie ma co liczyć. Więc szybkie zdjęcie i na dół. Jest godzina czwarta siedemnaście, więc zajęło mi to jakoś z godzinę pięćdziesiąt od dołu. Nie ma nikogo jeszcze. Generalnie mega wieje wiatr, dużo chmur, więc wschodu słońca na pewno nie będzie, więc schodzę na dół. Wyszedłem na dół ze Śnieżki i chyba poczekam trochę w schronisku, aż pogoda się poprawi i będę ruszał dalej w drogę. Troszkę się przejaśnia, coś zaczyna być widać. Więc wyruszam teraz w stronę Śnieżnych Kotłów. Na razie przełęcz Karkonoska, dwie godziny. Widoki coraz ładniejsze. Wiatr rozgonił chmury, może nawet Śnieżka się odsłoni. Obym nie żałował, że za szybko zeszłem stamtąd. Ale dobra, idę dalej. Idę taką szeroką drogą. W sumie trochę się rozjaśnia miejscami. Może się coś rozpogodzi. A jak na razie tą drogą muszę dojść do skałek słoneczników. Już kawałek drogi za mną. W dole jeziorko. Piękny widok się zrobił. Chmury idą do góry. Mam nadzieję, że taka pogoda się utrzyma.
Piąta trzydzieści siedem. Mijają, mija prawie trzecia godzina od wyjścia z parkingu. I teraz Słonecznik, później Przełęcz Karkonoska. Dotarłem do Słoneczników. Chmur bardzo dużo. I śnieżne kotły trzy godziny. Zobaczymy, ile to wyjdzie. Postaram się jak najszybciej. Troszkę słońce zaświeciło, się rozświetla. Pogoda się poprawia. Tu już zaczyna być coś widać. Jeszcze przejdę bok tej góry i jest Przełęcz Karkonoska. Słoneczko nawet zaświeciło. Tam się odsłaniają śnieżne kotły. Też tam muszę dojść. Na trasie chyba od półtorej godziny nikogo nie spotkałem. O, a tam jest Przełęcz Karkonoska. Gdzie jest ten dom? Nie wiem, czy widać. Wszystko się pięknie odsłoniło. Najgorsze chmury zostawiam za sobą. Akurat w tamtą stronę idę, więc szykuje się dobra pogoda i ładne widoki. Godzina szósta dwadzieścia dwa. Ląduję na Przełęczy Karkonoskiej. Tutaj sobie zrobię dłuższą przerwę, odpocznę trochę i ruszam w tamtą stronę. Kurtka do plecaka i ruszam w drogę. Śnieżne kotły dwie godziny, a więc w drogę. Już opuściłem Przełęcz Karkonoską. Teraz idę drogą asfaltową, która dalej tam idzie. Większa część góry już za mną. I idę dalej. Góry o tej porze dnia jest coś pięknego. Mało ludzi. Prawie wcale. Cisza, spokój, fajnie się idzie. W oddali widać Śnieżkę. Bardzo daleko. A ja podążam w stronę śnieżnych kotłów. Teraz się zrobiła jeszcze lepsza pogoda. Widać dokładnie wszystko. Śnieżka trochę chmurami zachodzi. I już, jeszcze myślę z pół godzinki, czterdzieści minut i będą śnieżne kotły.
Dotarłem na szczyt prawidłowy do stacji przekaźnikowej. Nie widać. Mam w końcu zaciszne miejsce, w którym aż tak nie wieje. Przyjście z Karpacza tutaj zajęło mi pięć godzin i czterdzieści minut. I teraz będę podążał w tamtym kierunku. Tam jest gdzieś Stóg Izerski. Co? Idę dalej. I wieje dalej. Teraz idę na Szrenicę, czyli dokładnie tam. Już prawie Szrenica. A tam za chmur, daleko, wyłania się nasz cel dzisiejszy, do którego zmierzam. Tutaj przy schronisku nie będę się zatrzymywał, idę niżej do hali Szrenickiej i tam robię dłuższą przerwę. Szrenica za nami, a ja mam piętnaście minut na halę i tam robię długi odpoczynek. Tutaj też wieje standardowo, tu robię dłuższą przerwę. Wypocząłem, najadłem się. Teraz lecę przed siebie tam na górę i szczytami aż do stogu. Teraz ładnie chodniczkiem do wodospadu Kamieńczyka, stamtąd do Szklarskiej Poręby i ze Szklarskiej Poręby na Wysoki Kamień. Wodospadzik i do Szklarskiej Poręby. Jest już Szklarska Poręba i teraz skieruję się czerwonym szlakiem na Wysoki Kamień i stamtąd dalej czerwonym już na Stóg Izerski. Krucze skały i dalej czerwonym szlakiem. Już myślę, że jestem w połowie drogi tak w Szklarskiej Porębie. Jeszcze druga połowa została do przejścia. I co? Idę dalej. A więc krótka przerwa była. Sprawdziłem na mapie. Została godzina trzydzieści jeden na Wysoki Kamień. A więc ruszam dalej. Można, można powiedzieć, że opuściłem miasto, ale napotkały mnie inne trudności. A mianowicie picie mi się rozlało. Tam zmierzam. To jest kolejny cel. I stamtąd dalej szczytami aż do stogu.
Uff, na moje oko zostało jeszcze jakieś pół godziny dreptania na wysoki kamień i stamtąd do kopalni Stanisław. Jest godzina jedenasta czterdzieści jeden, czyli dziewiąta godzina mojej wędrówki i zaraz będę na szczycie. Wysoki kamień zdobyty już prawie. Tu chwila przerwy i dalsza podróż. Schodzę już z wysokiego kamienia i udaję się w kierunku Wysokiej Kopy, czyli najwyższego szczytu Gór Izerskich. Jak na razie prosta droga, muszę nią dojść do starej kopalni, do wykopalisk. Jest kopalnia Stanisław, dawniej wydobywano tu kwarc. Zaraz będzie widać takie kamieniołomy. O dwunastej miało padać, a jest trzynasta i w sumie to pokropiło może przez pięć minut. Droga zmieniła się w drogę asfaltową i dalej do przodu. Widać ławki, więc jedynym celem na teraz to będzie na nich usiąść. Ławeczki zostawiam. Koniec przerwy. I wychodzi na to, że tutaj będę skręcał w prawo. W jakąś małą ścieżynkę. Strumyczek. Więc do Stogu Izerskiego trzy godziny. I teraz tu jest chyba zaraz odejście na wysoką kopę. Jest odbicie na wysoką kopę, gdzie zaraz się udamy. Jest już szczyt. Widać koprzyk. Tu jest szczyt. Jeszcze parę lat temu tutaj wisiała taka tabliczka, ale już jej nie ma. No co, teraz na stóg. Zapomniałem dopowiedzieć, że wraz z wejściem na kopę minęła jedenasta godzina wędrówki. Teraz obowiązkowo przerwa, bo mi nogi odmawiają posłuszeństwa. Koniec przerwy, wyruszam w dalszą drogę. Szczyt kopy przenieśli tutaj, więc dlatego tam nie było tabliczki. Dobra, idę dalej.
Tam daleko, gdzie widać ten biały domek, jest mój cel, trochę wyżej w chmurach. O, jeszcze spory kawałek jest, ale się uda. Dwunasta godzina mojej drogi. Mam już autentycznie dość. Kolana mi wysiadają, nogi bolą. Dotarłem do jakiejś drogi asfaltowej. Polana Izerska, osiemset metrów. Ostatnia godzinka. Za, za dwadzieścia minut minie trzynasta godzina mojej trasy. Nie mam sił kompletnie. A dobra, idę dalej przed siebie. Trzeba to zrobić. piętnasta czterdzieści pięć, czyli równa <clears throat> chyba właściwie trzynasta godzina podróży, a do szczytu zostało trzy i pół kilometra. jeden przecinek trzy kilometra do celu. Widać antenę, tam jest szczyt. szesnasta trzydzieści siedem, prawie czterdzieści, więc równo czternaście godzin od Karpacza. Udało się. Uff. W końcu. Centralnie pod wieżą właściwie. Udało się. Jestem niezmiernie szczęśliwy. Tu sobie zrobię w miarę konkretną przerwę i schodzę do Świeradowa. Chwilę posiedziałem i trzeba schodzić. Ominąłem schronisko i wyciąg. I teraz czerwonym szlakiem już na dół. Jest Świeradów, więc w sumie dość niedaleko. Widać daleko w oddali drogę asfaltową. To znaczy, że już jest połowa drogi. Już tutaj sobie schodzę ścieżyną ze Stogu Izerskiego. Nie wiem, może z pół kilometra zostało do parkingu, nawet nie pewnie. Więc wycieczka dobiega końca i będzie się kończyć sukcesem. Godzina jest siedemnasta czterdzieści cztery. Więc można uznać, że plus minus piętnaście godzin. Już tutaj jest Świeradów, więc wycieczkę można uznać za zakończoną. Kiedy dotarłem do Świeradowa, wycieczkę można uznać za szczęśliwie zakończoną i z osiągniętym celem. Tu już się kończy szlak właściwie. A więc dotarłem, misja zakończona sukcesem, wszystko się elegancko udało. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobało i w niedalekiej przyszłości pojawi się na pewno więcej tego typu materiałów. Siemano!